To nie jest kopia, bo jest za dużo. Nie, okej.
Kwintesencja piękna fizyki.
Dostosowaliśmy się do
Jak przejmiesz berło i wszystko, to nie potrzebuję.
No, teraz.
Panie i panowie, premier rządu Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, pan Donald Tusk.
Od czasów Kazimierza Wielkiego zadaniem Uniwersytetu Jagiellońskiego było, jest i będzie kształcenie młodych ludzi dojrzałością rady znakomitych, ozdobą cnót świetnych i w różnych umiejętnościach wyuczonych. Zgodnie z tradycją podczas dzisiejszej uroczystości jako ustępujący rektor przekażę insygnia władzy nowemu rektorowi, jego magnificencji profesorowi Wojciechowi Nowakowi, który otworzy 649. rok akademicki na Uniwersytecie Jagiellońskim. Magnificencjo, przyjmij ten pierścień accipe annulus sponsalem, który złączy cię na okres twoich rządów z Jagiellońską Wszechnicą. Żeby chciał coś. Bardzo. Przyjmij ten łańcuch, Catenam Dignitatis, znak największej godności, jaką cię obdarzyła wspólnota akademicka. Ups. Już zaraz poprawię. Przyjmij to berło. Przyjmij to berło Sceptrum Regiminis, będącej symbolem władzy rektora Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Na chwilę cofnijmy się w czasie. Jest 1 październik 1947 rok. Rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego, profesor Franciszek Walter, lekarz, dermatolog, po raz trzeci od zakończenia wojny, II wojny światowej, tak wita gości zgromadzonych na inauguracji nowego roku akademickiego. Uważam sobie za miły obowiązek witać najserdeczniej drogich gości w murach naszej uczelni, podziękować im szczerze i gorąco, że na nasze zaproszenie przybyć zechcieli. Obecność ich bowiem jest dla nas cennym dowodem nie tylko pamięci i przywiązania do najstarszej w Polsce wszechnicy, ale także wyrazem zainteresowania się jej życiem wewnętrznym. Później nadchodzi rok 1949. Komunistyczne władze PRL bezprecedensową i bezsensowną decyzją odłączają Wydział Lekarski i Wydział Farmaceutyczny od Uniwersytetu.
Burza, nie, tornado historii lat 80. i 90. sprawia, że w 1993 roku po 44 latach wydziały medyczne powracają do uniwersytetu. Żywię ogromny szacunek i nisko się kłaniam panom rektorom świętej pamięci profesorowi Andrzejowi Szczeklikowi i profesorowi Andrzejowi Pelczarowi, którzy ten niełatwy proces rozpoczęli i doprowadzili do szczęśliwego finału. I oto mamy dzień dzisiejszy, rok 2012. Po 66 latach rektorem uniwersytetu ponownie zostaje medyk, chirurg. Stoję tu przed Państwem jako 305. rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego i mam ten ogromny zaszczyt prowadzić dzisiejszą ceremonię. Panie i panowie, 649. rok akademicki w Uniwersytecie Jagiellońskim uznaję za otwarty. Aby wypadło dobrze, szczęśliwie i pomyślnie. Quo felix faustum fortunacumque sit.
Mam niekłamany zaszczyt stanąć dzisiaj przed audytorium reprezentującym jedną z najstarszych europejskich tradycji. Tradycji, które zaważyły na biegu historii, na biegu naszej cywilizacji. Tą tradycją jest niezależność. Współczesna Europa, jej siła oddziaływania, jej potęga, nawet jeśli dzisiaj są przez niektórych kwestionowane, wszystko to ufundowane jest na idei tradycji autonomii. To wynalazek z czasów średniowiecza, determinujący rozwój kontynentu, a potem całego świata, determinujący także rozwój wszystkich prawdziwych uniwersytetów, do jakich należy od samych swoich początków Uniwersytet Jagielloński. I dlatego uniwersytet w wymiarze globalnym, a ten uniwersytet szczególnie mocno w naszym polskim doświadczeniu, stał się widocznym symbolem, stał się przesłaniem, jakie płynie do nas współczesnych od bez mała 1000 lat, w przypadku tej uczelni od 650. To przesłanie autonomii i niezależności.